Zmiany zwyrodnieniowe stawu biodrowego wynikają w zdecydowanej większości z uszkodzenia chrząstki stawowej, zarówno głowy kości udowej, jak i panewki stawu biodrowego. Przyczyn zmian zwyrodnieniowych jest wiele. Jednymi z najczęstszych jest zużycie stawu biodrowego wynikające z lat. Z innej perspektywy patrząc, zmiany zwyrodnieniowe mogą być także skutkiem urazów. Mogą być skutkiem zarówno złamania panewki stawu biodrowego, jak i złamania lub też uszkodzenia głowy kości udowej. Mogą być także wynikiem złamania szyjki kości udowej, co doprowadza do wadliwego ustawienia głowy kości udowej w stawie biodrowym. Z innych przyczyn warto wspomnieć także o złym ustawieniu biodra, które to może zaistnieć już w życiu płodowym człowieka, czyli o rozwojowej dysplazji stawu biodrowego.